Mam ogromny zaszczyt powitać wszystkich Państwa, którzy przybyli na uroczystość dziewięćdziesiątej rocznicy urodzin pana profesora Henryka Markiewicza, który jest, jak dziś się to mówi, ikoną naszej krakowskiej polonistyki.
Bez pana inny byłby uniwersytet, inna byłaby kultura w Krakowie, inny byłby Kraków. Chciałem panu wręczyć taki drobiazg, mianowicie odznakę za zasługi dla miasta Krakowa honoris gratia.
Panie profesorze, brak słów, żeby wyrazić naszą wdzięczność, ponieważ to, co się stało za sprawą pana profesora, trudno wymierzyć w tych relacjach naukowych, bo one oczywiście są najważniejsze, one decydują o randze całego naszego polonistycznego, humanistycznego środowiska. Ale jest ta druga strona, która dla mnie jest niesłychanie ważna, ta strona ludzka, to, co panu profesorowi jako człowiekowi, jako humaniście, jako nauczycielowi zawdzięczamy. To jest największa szkoła, jaką otrzymaliśmy od pana profesora i myślę, że większość osób tutaj obecnych będzie, dokąd będzie świadoma swojego umysłu, wspominała to, co zawdzięczamy panu profesorowi, bo to jest niewyrażalne właśnie w słowach, niewyrażalne w tych naszych codziennych może czynach. Panie profesorze, dziękujemy za to wszystko i uniwersytet nie potrafi się panu odwdzięczyć, bo już brak właściwie możliwości, żeby się odwdzięczać. Pan profesor miał okazję różnego rodzaju nagrody otrzymywać i od władz uniwersytetu, od prezesa Rady Ministrów, o które występowaliśmy, od ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Ale jest jeden medal, którego uniwersytet panu profesorowi jeszcze nie przyznał. Medal Plus ratio quam vis. Myślę, że ta uniwersytecka zasada przyjęta przez uniwersytet i wpisana do statutu jest no, sentencją, którą pan profesor kierował się w całym swoim życiu i którą pan profesor także wcielał w nasze umysły.
Trudno wyrazić słowa uznania czy wdzięczności w jakiejś nowej formie, więc może już nie będę dziękować, ale będę życzyć panu profesorowi jeszcze wielu pogodnych lat wśród przyjaciół, życzliwości, uznaniu bliskich i tej wspaniałej aktywności, tej skrupulatności, tej dociekliwości, której, mam nadzieję, jakieś małe krople spływają na młodzież, która teraz przychodzi, która ma już może inne spojrzenie, inny stosunek, ale ja zawsze mówię tak studentom, wy patrzycie i nic nie widzicie. Pan profesor Markiewicz patrzy i widzi wszystko. Panie profesorze, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Zacząć łatwo. Są to nie tylko obowiązkowe, ale i z serca płynące podziękowania dla wszystkich Państwa za pamięć, za życzliwość, za dobre słowa, na pewno przesadnie pochwalne, no bo taka jest już jubileuszowa konwencja, ale sprawiające wiele radości. I wtedy, gdy mówią o naukowym pożytku, a także, a może nawet przede wszystkim wtedy, gdy mówią, że starałem się być przyjaznym i pomocnym dla kolegów i uczniów. Ostatnio, co prawda, głównie się z nimi spierałem, pomagałem im bezlitośnie, jak to kiedyś mówił Ehrenburg, ale wielkodusznie nikt mi tego nie wypomniał.
Katechizm wdzięcznego polonisty profesorowi Henrykowi Markiewiczowi w dziewięćdziesiątą rocznicę urodzin. Kto ty jesteś? Polonista. Jaki znak twój? Lektur lista. Gdzie ty mieszkasz? W Gołębniku. Gdzieś się kształcił? Przy Henryku. Jego imię? Henryk Wielki, a znak jego? Rozum wszelki. Jego ranga? Mistrz nad mistrzem. Czegoć uczył? Myśleć bystrze. Czy go kochasz? Kocham szczerze. Czy mu wierzysz? Zawsze wierzę. Coś mu winien, mądre życie. Czymś dla niego? Wdzięczne dziecię. Czym cię żywił? Wiedzy karmą. Ileś płacił? Nic, za darmo. Nie ma ceny na tę paszę. Weź, Henryku, serca nasze.